Rabiosa, if you don't get enough, I make it double. I got my boy in big, big trouble. You know I want you atracado ahí.
Witam was serdecznie, z tej strony ViPmakenzi i dzisiaj wam pokażę, jak nagrywać przez Bandicam. No i wideo. Tutaj wybieramy, gdzie ma być film, gdzie ma się zapisywać. Tutaj zostawiamy to. Tutaj mamy F dwanaście, zaczynamy, rozpoczynamy film. Pauzę to F osiem, pauzę możemy sobie włączyć, wyłączyć, tam sobie włączę bez kursora. I tu ja zmienię, żeby był kursor. Tutaj nic nie ruszamy, znaczy tutaj możecie ustawić ustawienia i możecie ustawić yy, gdzie to było? Yy, obraz. Tak, czekaj, czekajcie. Tutaj, tak, tu możecie ustawić, yy, jaki ma być, jaki rozmiarów ma się nagrywać na YouTube na przykład. Szerokość, nie wiem. Nie wiem, ja tu mam siedemset dwadzieścia ustawiony. Obraz. Bez kursu, tutaj sobie ustawiacie, co tam chcecie. I no i to chyba by było na tyle. Tak, to by było na tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie. Subskrybujcie mój kanał, oglądajcie go. Niech się wam podoba. Niech się wam podoba, dobra, dobra, co ja mówię. I ludzie, przygotujcie się na, na Let's Play Battlefield trzy. Więc ja kończę, trzymajcie się.